What the fuck? Dobra, czy to mi się ponownie uda?
Oh yes! Nie no, nie rób tego, no weź! Nie!
<laughs>
Nie rób, błagam. Ja chcę cię znaleźć, a nie się męczyć.
A gdzie tu się respi ten, jak oprawca?
Różnie, tu jest różnie.
Aha.
O chuj, nie.
O, to średnio.
Nie wyszło ci? Czyżby ci nie wyszło? Serio? A! O, fuck off! Fuck off! Nie! Fuck off!
A masz!
Zabił cię?
Zabił mnie! Ja w ogóle go nie widzę.
What the fuck?
Nie zwróciłem uwagi przed siebie. To kurde!
Dobra, Max, ja ci pokażę, gdzie to jest, tylko szybko na drugą stronę przechodź.
Na którą drugą stronę?
Na drugą stronę statku.
Na, no ale którą?
Albo ja będę. Ja ci powiem.
Na dziób czy na co? Czy na tył?
Nie wiem, nie znam się. <laughs> Tam, gdzie nie ma jacuzzi.
Tam... Tam, gdzie się schodzi do maszynowni?
Tak, tam, gdzie nie ma jacuzzi.
Tam, gdzie się schodzi do maszynowni.
Aha, to nie, to tam stój.
Dobra.
To tam stój, bo ja tam będę.
No mnie tam...
Bo ty tam będziesz.
Nie.
Dobra, to ja do ciebie szybko idę.
Nie ma mnie tam!
Nie jesteś po drugiej stronie? To gdzie jesteś?
Nie! Jestem tam, gdzie jest jacuzzi.
To chodź za mną, jak jesteś.
W ogóle ci już, ci już znają wszystkie miejscówki,
A gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Gdzie tutaj?
co nie?
Na dole jestem.
<laughs>
Jesteś martwy, Rocky!
Byłeś! <laughs>
Jak?
No co, prosto w klatę i nie żyjesz, no.
Ja przeszedłem... Aha.
Gdzie on jest?
W jacuzzi się kąpię.
Prawda?
No w sumie.
No jakaś cię nie widzę, mój drogi.
Ja pierdzielę.
Widzisz, Rocky, twój misterny plan. Poszedł, poszedł się wpierdzielić.
Pizdu no.
Jak zwykle.
Ale, ale ja przeszedłem kawałek i on już.
A.
Jak? Pierwszy raz to tak wyszło.
Dobrze wiedział, gdzie idziesz. Mimo że mapy nie zna. Gdzie on jest? Podpowiadaj mi lepiej.
Nie mogę.
Wiem, że nie możesz.
A czekaj, jest czat ten. A.
Jest, jest czat drużynowy. <laughs> A w sumie te, w sumie też nie możesz, ale ciul.
A mogę tak? Dobra. <clears throat> Pff, ty jesteś.
Bloody, Bloody,
Nie wiem, gdzie jestem w sumie. Pierwszy raz tu gram.
Bladeuszu, Bladeuszu.
W statku jest.
Na statku jestem.
Mhm.
<clears throat> Pray for Paris.
Dobrze Dobrze wiedzieć. <clears throat> Jakoś się nie widzę jeszcze.
Podpowiedzieć mu jedną rzecz?
Nie! Nic mu nie podpowiadaj.
Ale nie konkretnie. <laughs>
Nic mu nie podpowiadaj.
No dobra. A za czterdzieści sekund?
<laughs> A co to da?
Nie no, dobra. Nic nie mówię.
Cicho, siedź cicho.
<laughs>
W sumie i po jednej, i po drugiej stronie jest jacuzzi, ty.
Tak?
Tak.
Lol.
No naprawdę.
To przy dziobie, jak coś.
A, przy dziobie. A, widzisz.
Chyba ogarniam. Dziób to, to jak jest takie, wiesz, trójkątne zakończenie.
No przód statku, no.
No.
Jezu.
Jak można nie wiedzieć, że to jest dziób?
No właśnie.
<laughs> Nie wiem. <laughs> O.
Bloody!
O.
To?
No gdzie ty jesteś?
A.
Szukam cię i szukam i znaleźć nie mogę.
Nie wiem.
<laughs> Szuka oprawcy.
Mówię, to jest to jest <laughs> to jest gremlin.
Baba Jaga. <laughs>
Kurwa, jaka duża mapa.
No jest cholernie duża, no. Tutaj się znaleźć to jest naprawdę szczyt. Klik, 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 klik. I Max ma strzelbę. Kaka!
Ten dźwięk taki.
<laughs>
Święto Dziękczynienia, czy co?
Święto dziękczynienia to jest indyk, a nie kura.
Ale to jeden pies.
W sumie. Jeden ptak. Jeden, jeden drób.
Jeden dogi. Jeden dogi.
Dogi.
Dogi style.
A kto teraz musi kogo zabić?
Dogi? Nie wiem właśnie.
Nawzajem.
No ale jest czas. I kto wygra, jak czas minie?
No ale jak czas się skończy, to co?
To albo remis, albo wygrywa ofiara chyba. Nie, oprawca wtedy.
Oprawca wygra? Nie.
<clears throat> Mhm.
To by było bez, to by było bez sensu wtedy.
Chociaż nie wiem. Albo remis. Boże, jak na was patrzę.
To co?
To taka konsternacja mnie bierze.
Ob obydwaj stoimy, co?
Aha.
<laughs>
No cóż.
A czas leci. Mój Boże.
Nie ubłagaj.
Jesteście po drugich stronach w ogóle. O tak powiem. <laughs>
Boże, jak to sterowanie jest do dupy! Ale mnie wkurwia.
A, mo a może żartuję?
To sterowanie jest strasznie do dupy.
A znalazłeś go? <clears throat>
Kogoś tam widziałem.
No raczej nie mnie. <laughs> Myślałem, że się zabijesz.
No bez przesady.
Ale bez jaj on mi skoczył tak do wody, no nie?
O fuck. A fuck off!
O nie!
God damn it, się kurna, ak
Uff, przynajmniej się udało tym razem.
Ile to wygrał?
akrobaci się znaleźli, kurna.
<laughs>
Uff,
Fuck
Na
wyjątkowo mi się udało.
you.
przewroty, wojna na przewroty.
No.
Ale farcik mega.
Kontynuuj.
Spanikowałem. <laughs>
O Boże. Eee.
<clears throat>
Ciekawe czy, ciekawe, czy w zwykłej grze ten statek tak stoi przy brzegu.
Ładowanie.
Chyba nie.
Ale to jest takie fajne, jest tak po prostu ca całe dwadzieścia cztery na siedem stoi w takim <laughs> miejscu.
<laughs> A co? Bo może.
Czemu nie? Zabronisz?
Oh.
Nie, nie mów mu jak, jak te dzieci robić.
Jak, jak, jak ma żyć?
Jak dzieci robić.
Kto teraz będzie? Bloody cały czas, nie? Kurde.
On trzeci raz?
Jak to się długo ładuje, ja cię kręcę. Jak trzeci raz? Drugi.
To jest drugi. Ja byłem,
Aha.
Raz zajebałem Maxa po prostu.
później Bloody i teraz, i teraz znowu jest.
Aha.
No.
A, bo ja wypadłem tak. <laughs> I raz mnie zajebał, dobra.
Ja się nie bawię w żadne sekrety tutaj, pierdzielę.
Boże, jak mnie wkurwia to sterowanie!
Okej, tu będzie spoko.
Ja ciągle biegnę.
Kto to był? Kogoś widziałem. Chyba to byłeś ty, Rocky.
O! O!
Biegniesz w stronę dzioba, nie? Na bank.
Czy to ty, czy to ty wla tak wlazłeś?
Nie.
Ja pierdolę.
Spadłeś.
Tak.
Oj, zostawiłeś mnie samego.
Może naprawili to.
Możliwe?
Ostatni raz spróbuję, jak, jak się nie uda, to już nie wiem jak.
A, to rezygnujesz.
Mhm, rezygnuję z takiego wchodzenia.
Więc to byłeś ty. To, to ciebie widziałem.
O nie! To chyba nie mnie! A ja biegłem za Bladim. <laughs>
Serio?
Tak, on wlazł na dach, znaczy już te, teraz nie wiem gdzie jest.
<laughs>
<laughs> Ale jak szedłeś na bla dach Bladi, to ja byłem za tobą. Ja pierdzielę! Ja nie widziałem strzelby, bo za tobą byłem.
Fuks. Ja.
No widzisz?
No to ładnie, ty. Trzeba było go zaciukać od razu, a nie.
Porobieni. Znaczy nie, on był daleko za mną jakby.
A. No to za...
Tak zdążyłby się odwrócić, bo bym nie słyszał moje kroki.
Znaczy... Znaczy... Biegłeś za nim, tak?
<clears throat> Tak biegłem, ale tak za nim, ale wiesz.
Nie usłyszałby cię, no co ty.
No pewnie bym cię nie usłyszał, no gdzie ja bym cię usłyszał, co nie?
Gdzie Bloody by cię usłyszał?
A, a może nie chciałem cię zabijać, może jestem dobroduszny i chciałem sobie popływać z rybkami.
Jasne, jasne.
Może.
<laughs> A może jestem z tobą w teamie tak naprawdę.
Może.
Co jest z kamerą? Nie mogę jej zmienić. O, jest.
No fuck off! Jednym, jednym puknięciem mnie zabił! Co to jest?
Jaki pan?
Motherfucker!
Jaki pan w ryj?
Jednym puknięciem mnie zabił! What the hell?
O mój Boże. Ale to było ładne, wchodzą po tym jak w jakimś filmie bollywoodzkim.
Bloody! Bloody! Ja cię ścigałem chyba od minuty, ty!
<laughs> What the fuck? Jedno pyknięcie w ryj i trup.
O Boże. <laughs> Ale taki punch po prostu w
<laughs>
No, spierdzielaj!
ryj.
Bum!
No co, kurwa?
<laughs>
Się odwrócił od
Nie!
<laughs> Skończyło się.
razu, jeb.
To było brzydkie, nie głosuję. <laughs> O, gdzie? O, hej. A! Muszę uważać na... Na to, by myszką nie wyjeżdżać. O! O! O, shit! O, for fuck's sake! A! Okej. Gra skraszowała. Nie, nie, nie skraszowała! O, shit! Muszę uważać, żeby nie wyjeżdżać myszką za ekran.